How do I feel? Creatures lie here, looking through the
Siemaneczko, ziółeczki, to ja PolskiMati, a to drugi odcinek z serii PolskiMati gotuje. Dzisiaj będziemy smażyć jajecznicę ziołową. A więc tak, różne zioła. Ja tutaj mam <clears throat> cząber, tymianek i pieprz i sól. A więc tak, 4 jajka, 3 pomidorki koktajlowe, jedna cebula, mleko dla lepszej jakości smaku. A więc ja tutaj już robię tak, tak. Więc to jest na cebulę, a to jest na jajecznicę. Podgrzewamy. Rozgrzewamy naszą patelnię. Dobra. Się będzie rozgrzewać, a ja tutaj przygotuję już masło. <clears throat> No i o, nie ma masła. Załatwimy to jak mężczyźni, to się tam będzie rozgrzewać. <clears throat> A ja... No dobra. Fuck. Nie rozgrzewam. Masło jest dobre. Tu już się rozgrzało dość dobrze, więc możemy sięgnąć na dwójkę, na mniejszy ogień. A więc masło dajemy na tą mniejszą patelnię. I musimy pokroić cebulę. A więc bierzemy tutaj, damy nam, żeby mogło się nam ładnie tutaj na półtora, tutaj też na półtora. A my przechodzimy do krojenia, więc muszę przełożyć statyw, bo coś tu się pali. Palić. Zostaje się kuchnia tego. Dobra. Trzeba to szybko zmyć. Będzie. Dobra, jeszcze. Więc gdzie jest ta cebula? Bam, tu. Bierzemy nóż. Obieramy. I no i będziemy smażyć. Trzeba ją obrać i pokroić. Najlepiej na jak najmniejsze plasterki. Dobre oświetlenie mam. Dobra. Sobie wyrzucimy. I bierzemy się za krojenie. Może najpierw na połówkę. I kroimy. Tutaj jedna połówka, tutaj druga. Okej, fuck. Się tylko tak, żeby się nie pociąć. No i teraz siatkujemy. Okej. Cebulę damy na końcu. Aha. A, oczy się szczypią. O. Okej. Ała! O fuck. Czekajcie, mój nóż. Okej. Ała! Dobra. Sorki za tą ciszę. Poczekajcie, jakby to pokroić. Dobra, nie będę brał świeżej, którą mam już mówiąc.
Dobra, mamy. Trzeba wyciąć gniazdo nasienne. Dobra. To trzeba wyrzucić. Ok. No i kroimy. Nie lubię tego białego. No to kroimy. Fuck, nie, może nie na blacie. Tak. Na przyszłość polecam nie kroić na blacie, chyba że macie takie specjalne. Ja niestety takiego nie mam. Już zaczynają być dobre zapachy. Dobra, spoko jest. A więc to teraz <clears throat> damy tu kamerę. Kurde, normalnie to jest... Okej. Teraz przydałoby się tak. Więc spróbujemy na patelnię. Dobra. Dobra, to się będzie smażyć. Tutaj się jajko będzie. Czy nie jajko teraz, ale może teraz nie na półtora, może teraz na jedynce. Weźmiemy cebulkę i ją ładnie tutaj przełożymy, żeby nam się smażyła. Musi być przeszklona. Ok. No i zabieramy się za... Tutaj mamy naszą cebulę. Spróbuję tak uchwycić. O! Widać wszystko.
Jedziemy z tym. A więc tak, tutaj mamy dwójeczka, tu mamy jajka. To jeszcze przekroimy sobie pomidorki, żeby już tego nie robić, od razu wszystko wrzucić. Pomidorki koktajlowe na połówki przekrajamy i to też wchodzi, także spokojnie, to nic się nie dzieje. Kroimy je na połówki, patrzę tam, czy się tam nie spalają. I okej, mamy już pokrojone. Tutaj nam się zrobiło, więc biorę specjalnie do cebulki. Dobra. To jest lewy górny. Nie mogę jeszcze ogarnąć tej kuchenki. Dobra. Rozgrzewamy. Mam 4 jajka do tego, a więc dobra, już się rozgrzeło. A więc idziemy po kolei z jajkami. To już nam będzie ładnie smażyć. Okej. No więc rozwalamy jajko do wyrzucenia. Następne. Okej. Dobra. Tutaj mi siostra mówi, że chce bez cebuli. Dobra. Dawaj bez cebuli. Okej.
Tu już nam się cebula ładnie przysmaża. Ok. Cały czas ten statyw chce spaść, a więc wybaczcie za te rzeczy, które się tutaj trzęsą. Już dobra, teraz weźmiemy to z innej perspektywy. O, stąd. Pojedziemy do góry. Okej. Dobra. Tutaj nam się jajecznica już zaczyna smażyć, a więc czy zaczyna? Już się smaży. Mamy cebulę już gotową, a to weźmy sobie na wyższe, naprawdę wysokie obroty. Będziemy mieli to już tutaj co robić. Weźmiemy sobie na trójkę. Masła trzeba więcej, żeby nam się nie przypaliło. Dobra, teraz tak. Bierzemy jakąś tyle mleka i no będzie, przepraszam za ten hałas, ale to wentylator. To zrobię tak, że jajko będzie takie lekkie i puszyste. Dodajemy szybko już nasze warzywa i tymi dużymi kawałkami, ja tak bardzo lubię, żeby było co gryźć, żeby takiego rozmemlanego. Zmniejszymy ogień na jedynkę. Bierzemy tak trochę tymianku, gdzieś tyle, żeby nie przesadzić. Cząber jest bardzo smaczną przyprawą. Dobra jest do ryby, jak i zarówno do jajecznicy. Więc teraz tak szybko dodam sałatę i dodajemy naszą sałatę, tylko przejdziemy trochę. Musi przysmażyć.
Ja tutaj sobie posiekam naszą cebulę. Cebulę, co ja mówię? Sałatę. Dobra. Żeby tak było bardziej zielono. Nie mówiłem na początku o sałacie, bo zapomniałem. Dobra, teraz doprawiamy. Teraz sól. Dobra. Dobra. No. Nasza. No co nasza? No nasza jajecznica już jest gotowa do spożycia. Więc przejedziemy się tutaj teraz i podstawimy jakiś talerz. Kurczę. Skończyły mi się, ale dobra. Ale już zmywaczkę. Powiem wam, że mi się skończyły talerze. Jest taki babciny muszę wziąć. Okej, teraz muszę zmierzyć, gdzie macie. Bierzemy do nakładania, nakładamy tutaj. Okej. Ja sobie daję cebulę, a Masia sobie robi. Więc sobie daję jeszcze do tego cebulę. I najlepiej jeszcze zrobić coś takiego, że zrobić tego tosta. Więc ja już sobie robię tosta. A sobie jeszcze doprawię. Bo zrobiłem takie mało ostre. Ja lubię ostre jeść, więc biorę paprykę ostrą.
Dość mogę smak mieć. No i jak ktoś chce, teraz sobie biorę czosnek i jeszcze do tego o Boże. No i tyle by było. To już mi się robi powoli. Dochodzi do siebie. A to jest już nasz chyba będzie więcej dla siostry. Zjesz tyle? Dobra. Nie zjesz? No, wezmę jej trochę, bo mówi mi, że nie zje. Dobra. Dobra. To jest jej. Dobra. Ja sobie jeszcze zrobię. Tost mi już doszedł. Więc sobie to daję. Takiego Illuminati. Jaśności. A więc to jest nasze danie. Naprawdę wam polecam, jest strasznie smaczne. I dzięki za oglądanie. I pa! Oto moja siostra była.